Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry, do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana.
Elżbieta mówi: poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Jak bardzo Jan Chrzciciel, jak bardzo Elżbieta byli wrażliwi na Boga, na Jego obecność, tak cichą i w zasadzie niewidoczną obecność. Postawmy sobie dziś to pytanie, czy ten Adwent sprawił już, że jestem gotowy na przyjście Pana, że stałem się bardziej wrażliwy na Jego obecność w moim życiu, w mojej codzienności. Czy dostrzegam to Jego ciche, delikatne działanie? Czy jestem wrażliwy na Jego obecność? Czy dostrzegam Go w drugim człowieku? Czy ten Adwent sprawił, że rozpoznaję Jego głos, że słyszę ten głos, że wracam do Niego? Czy znam Jego słowo i sposób działania? Czy obecność Boża porusza we mnie moje serce?
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.